Jeziora były przeszkodą nie do pokonania dla wojsk rosyjskich wdzierających się do Prus Wschodnich, na Mazury w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Dlatego rosyjscy dowódcy wybierali dla swoich oddziałów drogi, które miały poprowadzić je dookoła jezior, przez wąskie przesmyki, aby w ten sposób uderzyć na wroga. Twierdzę Boyen, nazwaną tak od nazwiska pruskiego ministra wojny, wybudowano w Giżycku w połowie dziewiętnastego wieku. To było strategiczne miejsce. Przez wąski przesmyk między jeziorami Kisajno i Niegocin prowadziła najdogodniejsza dla wojsk idących ze wschodu droga do strategicznych portów w Szczecinie, Kołobrzegu, Gdańsku i szerokich równin, na których można było rozwinąć ofensywę na Berlin. Twierdza miała tę drogę zamknąć, ale budowniczowie tej twierdzy, która wydawałaby się nie do zdobycia, nie uwzględnili rozwoju techniki. Już na początku pierwszej wojny światowej artylerię uznano za najlepszą broń pozwalającą przełamać front. Wielkie ofensywy otwierał wielogodzinny, a nawet wielodniowy ostrzał pozycji wroga. Ciężkie działa dowiodły swojej siły w walkach oblężniczych, gdy armie stawały przed starymi twierdzami budowanymi w dziewiętnastym wieku. Spójrzmy na tę twierdzę oczami dowódcy oddziałów, które miały ją zdobyć. Zapewne zacząłby od ostrzału artyleryjskiego, ale pamiętajmy, w dziewiętnastym wieku nie stosowano haubic, czyli dział strzelających po stromym torze, których pociski mogłyby przelatywać i wybuchać tam wewnątrz twierdzy. Takie działa wprowadzono dopiero w czasie wojny rosyjsko-japońskiej, a więc na początku dwudziestego wieku. Wtedy armaty strzelały na wprost i miotały pociski siłą czarnego prochu, mieszaniny saletry, siarki i węgla drzewnego. A więc o niewielkiej sile takie pociski grzęzłyby w tym wale, którym otoczono twierdzę, nie czyniąc szkody budynkom za wałem. Dlatego właśnie budowniczowie zdecydowali się usypać ten wał, czyli przemieścić miliony metrów sześciennych ziemi i to za pomocą łopat i taczek. Ale to nie była jedyna funkcja tego wału.
Skoro ostrzał artyleryjski okazałby się nieskuteczny, dowódca rzuciłby do ataku żołnierzy, którzy musieliby wedrzeć się tutaj na ten wał, fachowo nazywany przeciwwałem. Zbocza przeciwwału są strome. Atakującym żołnierzom bardzo trudno było wedrzeć się tutaj na górę. Tym bardziej, że na koronie były stanowiska strzeleckie. Stąd żołnierze, obrońcy twierdzy mogli ostrzeliwać wdzierających się na wał żołnierzy wroga, sami dobrze zabezpieczeni tą ławą strzelecką. Co więcej, przed nimi był metalowy płot forteczny. Następna, bardzo trudna do sforsowania przeszkoda dla wdzierających się tutaj żołnierzy wroga. To już ostatnie zachowane fragmenty fortecznego płotu. Bardzo trudnej przeszkody do sforsowania. Solidne płaskowniki osadzone w betonowym, betonowo-granitowym fundamencie, wsparte na kątownikach, były bardzo trudne do, do, do przejścia. W dodatku utrudniały to zaostrzone pręty wystające od strony, w której nadchodziliby żołnierze wroga, którzy mieli tylko jedyną szansę, jeżeli saperzy nie wysadziliby tego płotu. Musieli przejść przez niego, a byliby cały czas ostrzeliwani. Ogromnie wielu straciłoby tutaj życie. Atakujący, którzy przedostaliby się przez ten płot forteczny, musieliby zbiec po dość stromym zboczu, dotarliby tutaj, do suchej fosy. Tu nie było wody, dlatego że był to bardzo dogodny i bezpieczny, osłonięty wałem ciąg komunikacyjny, pozwalający obrońcom bezpiecznie tędy się przemieszczać. Atakujący stanęliby w tym miejscu. Powrót był niezwykle trudny, ale droga do przodu jeszcze trudniejsza. Przed nimi był mur Carnota, nazwany tak od nazwiska francuskiego generała i ministra wojny, który mur ten wymyślił i zastosował po raz pierwszy w końcu osiemnastego wieku. Wysoki na osiem metrów, miał około dziewięciuset strzelnic.
To jest druga strona muru Carnota. Tutaj były stanowiska strzeleckie dla żołnierzy, którzy stąd strzelali do atakujących. A siłę ognia tego muru wspierały jeszcze strzelnice w schronach bojowych. Tutaj jest taki dwukondygnacyjny schron bojowy, który był miejscem dla armat i karabinów. To jest górne piętro. Tutaj były trzy stanowiska armat rewolwerowych. Każda armata kalibru trzydzieści siedem milimetrów i laweta była mocowana do tych solidnych śrub, ale dodatkowo podwieszana na łańcuchach mocowanych do stropu. Armata miała pięć luf obracających się dookoła osi. Ten obrót wymuszał ruch korbą. Po strzale nasuwała się kolejna lufa i można było oddać kolejny strzał. W ten sposób uzyskiwano ogromną szybkostrzelność, osiemdziesiąt strzałów na minutę działka kalibru trzydzieści siedem milimetrów. Proszę sobie wyobrazić to piekło, które było tam na dole, kiedy te trzy armaty stąd strzelały. A było to pierwsze piętro tego schronu. Tam poniżej jest jeszcze jedna kondygnacja. Kazamatę na dole przeznaczono dla żołnierzy z karabinami. Dlaczego nie ustawiono tutaj mitraliez, z polska nazywanych kartaczownicami, czyli pierwszych wielolufowych karabinów maszynowych? Kartaczownica Gatlinga mogła wystrzeliwać dwieście pocisków na minutę. Nie było takiej potrzeby. Ogień dział z górnego piętra, wsparty pociskami karabinów, był wystarczająco zabójczy. Wydawałoby się, że atak należy skierować na bramy, które w każdej fortyfikacji były najsłabszym punktem. Pozornie. W dziewiętnastowiecznych twierdzach z powodzeniem wykorzystano stare rozwiązanie, broniące dostępu do zamków i warownych miast. Most zwodzony. Masywne belki pomostu zamykały drogę przed atakującymi oddziałami, wystawiając je na ogień z ław strzeleckich i schronów bojowych. Tuż za mostem była druga, równie trudna do pokonania przeszkoda. Brama z masywnych dębowych belek, wzmacnianych stalowymi okuciami.
To jest inna brama prowadząca do twierdzy Boyen, brama kętrzyńska. Tutaj również był most zwodzony, przerzucony nad trzymetrową fosą, nad fosą o głębokości trzech metrów, a więc podniesiony stanowił dodatkową zaporę. Saperzy mogliby próbować go wysadzić, ale byłoby to śmiertelnie trudne zadanie, gdyż znaleźliby się w ogniu karabinów strzelających przez tę strzelnicę. Nawet zniszczenie tego mostu, tego pomostu podniesionego, nie dawało wolnej drogi. Pierwsza brama za fosą, pancerna, o grubości około jednego centymetra, ale wzmocniona solidnymi sztabami. Ogromnie trudno byłoby ją zniszczyć i dostać się tutaj. Ale nawet żołnierze, którzy przedarliby się na ten wewnętrzny niewielki dziedziniec przed murem, znaleźliby się w ogniu karabinów strzelających do nich z ośmiu strzelnic w murze i żołnierzy, którzy prażyliby do nich tam z góry tego muru. A przed nimi kolejna brama, tym razem dębowa, masywna dębowa i długi korytarz, korytarz śmierci. Po obydwu stronach były strzelnice karabinów, a na końcu trzecia już masywna brama zamykała ten tunel. Niemieccy dowódcy uznali, że wojna rozstrzygnie się na zachodzie Europy. Pierwsze dni potwierdzały założenia planu Schlieffena. Wojska niemieckie przeszły przez neutralną Belgię. Nawet gigantyczna twierdza Liège musiała skapitulować ostrzeliwana przez haubice kalibru czterysta dwadzieścia milimetrów. Przed nimi był Paryż. Stolica Francji, z której ewakuował się rząd, przygotowywała się do obrony. Tymczasem w Prusach Wschodnich sytuacja wojsk niemieckich była zupełnie inna. W bitwie pod Gąbinem ósma armia poniosła klęskę i cofała się pod naporem dwóch armii rosyjskich. W twierdzy niewiele wiedziano o sytuacji na froncie, ale wydawało się, że to nie zmieniałoby sytuacji. Pułkownik Busse miał wykonywać przedwojenne rozkazy, osłaniać mobilizację i przygotowywać twierdzę do obrony. Jego siły były niewielkie. W twierdzy stacjonowali żołnierze o niedużej wartości bojowej, z pospolitego ruszenia, landswery i Landszturmu. Co więcej, było ich tylko cztery tysiące. Przeciwko nim ruszało trzydzieści tysięcy żołnierzy rosyjskich. Ale Rosjanie zupełnie nie zdawali sobie sprawy z tego, jak nieliczny jest ich wróg w twierdzy. Zdobycie twierdzy Boyen przez wojska rosyjskie wydawało się tylko kwestią czasu, podobnie jak i rozstrzygnięcie wojny w Prusach Wschodnich. Idące ze wschodu dwie armie rosyjskie miały ogromną przewagę liczebną nad jedną niemiecką armią, która pokonana pod Gąbinem gotowa była wycofać się za Wisłę. Dla Rosjan zdobycie Boyen otwierałoby najkrótszą i najbardziej dogodną drogę na zachód. W Giżycku, noszącym wówczas nazwę Lützen, spodziewano się najgorszego. Nawet dowódca twierdzy, pułkownik Hans Busse, odesłał swoją rodzinę. Niemcy uciekali przed budzącymi strach oddziałami kozaków. Dworce kolejowe były oblężone. Drogami ciągnęły długie kolumny uciekinierów. Jednakże bieg wojennych wydarzeń miał niespodziewanie dokonać zwrotu, zaś twierdza Boyen miała w tym odegrać ważną rolę, choć jej dowódca zapewne nie zdawał sobie z tego sprawy. Boyen była twierdzą artyleryjską. I to jest miejsce ogromnie ważne, czy podstawowe dla funkcjonowania takiej właśnie twierdzy. Laboratorium prochowe o niesłychanie ciekawej architekturze. Z jednej strony masywna, kamienna ściana, biegnąca takim półkolem. Z drugiej strony szereg pomieszczeń o dużych oknach. To właśnie było laboratorium prochowe, w którym wytwarzano czarny proch. Dlaczego wytwarzano, a nie magazynowano? Czarny proch, czyli mieszanina siarki, saletry i węgla drzewnego, był bardzo nietrwały, zbrylał się. Dlatego trzeba było go jakby na bieżąco produkować. I wytwarzano go właśnie tutaj, w tych pomieszczeniach o dużych oknach. Dlaczego dużych oknach? Wszystko to, cała ta architektura, cała konstrukcja została wymyślona po to, aby zminimalizować skutki przypadkowego wybuchu, co oczywiście w laboratorium prochowym zawsze mogło się zdarzyć. Duże okna miały wtedy wypuścić tę falę podmuchu, która uderzyłaby w kamienną ścianę i poszła do góry. W ten sposób uniknie, udałoby się uniknąć szkód, zniszczeń w samej twierdzy. I stąd ładunki prochowe trafiały tam, wysoko, do stanowisk artyleryjskich.
Stanowiska artyleryjskie, część stanowisk była tuż nad laboratorium prochowym, jakby na dachu laboratorium prochowego. Chociaż wtedy nie była już to dobra nazwa. W tysiąc dziewięćset czternastym roku prochu czarnego nie produkowano i nie używano. Tutaj były już tylko magazyny amunicji dostarczonej do, na stanowiska armat kalibru sto milimetrów, które tutaj, e, w tych obwałowaniach ustawiono. I przyszedł czas, kiedy ta artyleryjska twierdza pokazała siłę swojej artylerii, gdy dwudziestego piątego sierpnia wojska rosyjskie przypuściły szturm. Zostały krwawo odparte. A dowódca twierdzy, pułkownik Busse, bardzo zręcznie potrafił wykorzystać swoje nieliczne wojska. Pułkownik Busse postanowił nie czekać, aż wróg będzie ponawiał ataki na twierdzę, lecz sam przeszedł do ataku. Wysyłał niewielkie oddziały, aby nękały nieprzyjaciela nawet w odległości kilkunastu kilometrów od Giżycka. W ten sposób utwierdzał rosyjskich dowódców w przekonaniu, że Boyen broni silny garnizon dziesięciu tysięcy żołnierzy. Tym samym stara twierdza Boyen wiązała duże siły rosyjskie, gdy były one potrzebne w innym miejscu, choć zapewne pułkownik Busse nie zdawał sobie sprawy, jak bardzo przyczyni się do wielkiego zwycięstwa pod Tannenbergiem. To jest budynek łączności twierdzy Boyen. Tak obiekt ten nazwalibyśmy dzisiaj. A w istocie była to stacja gołębi pocztowych. W tysiąc dziewięćset czternastym roku radio było jeszcze bardzo młodym wynalazkiem, bardzo niepewnym. Dlatego zdecydowanie chętniej korzystano z wypróbowanego systemu łączności gołębi pocztowych. Dzisiaj to już ruina, aczkolwiek wiele zrobiono, aby uratować ten budynek. Nowa więźba dachowa, nowy dach rynny. Może więc za parę lat wróci do swojej dawnej świetności. Tutaj na parterze były biura, tutaj odbierano i odszyfrowywano rozkazy. Na piętrze mieszkali żołnierze opiekujący się gołębiami, których klatki były na ostatnim, drugim piętrze. Tymczasem niemiecka armia przechodziła do ofensywy. Głównodowodzący wojskami niemieckimi zwolnił nieudolnego dowódcę ósmej Armii, stawiając na jej czele generała Paula von Hindenburga. On doskonale orientował się w zamiarach rosyjskich dowódców, gdyż ci, nie rozumiejąc natury radia, wysyłali rozkazy otwartym tekstem przechwytywane przez niemieckie stacje nasłuchowe. To był główny powód, dla którego wielka bitwa pod Tannenbergiem zakończyła się wielkim niemieckim zwycięstwem.
A twierdza Boyen, skromny bohater wielkich zmagań, walczyła nadal, odpierając rosyjskie szturmy. Stała się symbolem niemieckiego oporu, co uhonorowali sławni goście, którzy tutaj przybyli. Generał Hindenburg, późniejszy prezydent Niemiec, a nawet sam cesarz. Natomiast szef sztabu ósmej Armii, generał Ludendorff, zrozumiał, jak słaba była obrona i jak blisko wielka klęska. Podjął decyzję o wzmocnieniu tej obrony. Do pracy skierowano osiemnaście tysięcy ludzi. I oni w tysiąc dziewięćset piętnastym roku wybudowali giżycką pozycję polową. To jest miejsce nad jeziorem Dejguny, gdzie na rozkaz generała Ludendorffa wybudowano umocnienia, które miały zatrzymać wojska rosyjskie, gdyby te chciały tędy, tym przesmykiem uderzyć na Niemców. Wielki żelbetowy schron, trzydzieści metrów długości i wybudowany w dole, osłonięty wysokimi nasypami ziemnymi. Jak więc miał ostrzeliwać atakujących żołnierzy wroga? To nie była funkcja tego schronu, był to tak zwany schron bierny, który miał dać schronienie własnym żołnierzom, gdyby wróg rozpoczął ostrzał artyleryjski. Uciekali wtedy z okopów i z transzei, w których walczyli, do wnętrza tego schronu, gdzie mogli czuć się bezpiecznie. Dlatego w ścianie nie ma otworów strzelniczych, ale wejście zamykały lekkie drewniane drzwi, wzmocnione tylko blachą. Żadna zapora dla fali podmuchowej po wybuchu pocisku artyleryjskiego. Ale chodziło o to, że gdyby tutaj były drzwi pancerne, wówczas wybuch mógłby je wgnieść, zablokować, uniemożliwić żołnierzom wyjście. Natomiast te drzwi lekkie, drewniane, rozlatywałyby się w wyniku wybuchu. Fala podmuchowa wpadałaby do wnętrza, gdzie napotykałaby kolejną ścianę i rozchodziła się po długim korytarzu. To jest właśnie ten wewnętrzny korytarz, który miał przyjąć falę wybuchu pocisku eksplodującego na zewnątrz i rozprowadzić ją wzdłuż całej długości. Tutaj była druga, wewnętrzna ściana, równie masywna, z pancernymi drzwiami. Te właśnie drzwi miały już ochronić żołnierzy, którzy schowaliby się tam do tych właściwych pomieszczeń. Strop korytarza wyłożono falistą blachą, aby ochronić żołnierzy przed odpryskami betonu, które zostałyby wyrzucone siłą wybuchu pocisku eksplodującego na, na zewnątrz, na górze tego schronu. W tych niewielkich pomieszczeniach, było ich tutaj osiem, były izby żołnierskie z pryczami, gdzie żołnierze mogli odpoczywać. Była również kuchnia, była izba opatrunkowa, była nawet latryna, aczkolwiek wyposażenie było bardzo skromne. Ta masywna budowla to wieża karabinów maszynowych broniących mostu drogowego i śluzy Ruciane-Nida. Ma około sześciu metrów wysokości i ściany grubości półtora metra. Obsadę stanowiło dwudziestu pięciu żołnierzy wyposażonych w cztery karabiny maszynowe i broń piechoty. Ostatnia kondygnacja, zwana platformą, była osłonięta blankami, jak w średniowiecznych zamkach. Fortyfikacje budowane na Mazurach w okresie międzywojennym były już zupełnie inne. Dziwne betonowe bloki wystają naokoło tego schronu i tuż przy nim. To fundamenty stodoły. Stodoła przy schronie bojowym? Tak, znakomite maskowanie. Ten schron jest ogromny. E, widoczny był z daleka, więc żeby ukryć go przed nieprzyjacielem, postawiono dookoła stodołę. Wyglądał jak stodoła. Ale tutaj, na tej ścianie wejściowej, możemy zobaczyć, jak ogromnie zmieniła się architektura militarna od czasu twierdzy Boyen. Jak ogromna różnica, jak ogromny odstęp dzieli te dwie budowle. Nowy materiał budowlany żelbet i stalowe płyty pancerne nadawały schronom wytrzymałość, o jakiej nie mogli marzyć budowniczowie dziewiętnastowiecznych fortec. Te ściany i strop wytrzymałyby ostrzał z najcięższych dział i lotnicze bombardowanie.
Między tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym a trzydziestym dziewiątym rokiem Niemcy wybudowali dwieście dwadzieścia jeden żelbetowych schronów, tworząc nową linię umocnień. Tak zaczynała się nowa historia, inna od tej, której świadkiem i uczestnikiem była twierdza Boyen. To była historia żelbetowych schronów, o wiele bardziej okrutna, o wiele bardziej krwawa niż ta historia z pierwszej wojny światowej.